Zacznijmy tę podróż od prostego pytania. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pomimo swojej wierności Bogu napotykasz tak wiele trudności? Wydaje się to sprzeczne, prawda? Podążaj za Chrystusem, oczekuj Jego ochrony, a mimo to znajduj się w środku tak wielu bitew. Ale co, jeśli powiem ci, że te trudności są częścią Bożego planu? Jezus, nasz Zbawiciel, nigdy nie obiecywał życia bez zmagań. Wręcz przeciwnie, ostrzegał nas, że świat będzie nas nienawidził. Pomyśl o tym, jeśli Syn Boży, doskonały pod każdym względem, został odrzucony i prześladowany, dlaczego my, Jego naśladowcy, mielibyśmy być traktowani inaczej? Czy to nie skłania cię do ponownego przemyślenia swoich prób? Wyobraź sobie, że rezonują z tobą słowa Jana z rozdziałów 15, 18 i 21. Jeśli świat was nienawidzi, wiedzcie, że najpierw mnie znienawidził. Nie ma od tego ucieczki. Ale oto sekret. Bóg nie zostawia nas samych w tych zmaganiach. On jest naszym wybawicielem. W każdej przeszkodzie, w każdym odrzuceniu jest On obecny, wzmacniając nas, kształtując nasz charakter i przygotowując na coś większego. Wydaje się to sprzeczne, prawda? Oczekujemy komfortu i ochrony, ale jesteśmy powołani do przetrwania burz. Jednak sam Jezus stawił czoła tym burzom. Czy nie powinniśmy postrzegać tych bitew jako zaszczytu? Na znak naszej wiary. A teraz zatrzymaj się i pomyśl przez chwilę, ile razy czułeś się samotny, ale kiedy spojrzałeś wstecz, zdałeś sobie sprawę, że Bóg cię ratuje na każdym kroku. Jeśli czegoś teraz doświadczasz, wiedz, że nie jest to oznaką słabości czy porzucenia. W rzeczywistości może to być największy znak, że jesteś na dobrej drodze, krocząc z Chrystusem, znosząc to, co On przeszedł i zbliżając się do Niego. Ale nie dajcie się zwieść, te próby nie trwają wiecznie. Bóg obiecał nam wybawienie i trzymamy się tego. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak wyglądałoby twoje życie, gdybyś zamiast bać się trudności, przyjął je jako część Bożego planu? Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego Biblia mówi nam, abyśmy się radowali pośród cierpień? Brzmi dziwnie, prawda? Kto przy zdrowych zmysłach dobrowolnie podjąłby walkę z trudnościami? Ale co by było, gdyby za każdą łzą i każdym bólem krył się większy cel? Słowo Boże jest jasne. Radujcie się, że macie udział w cierpieniach Chrystusa, 1 Piotra godzina 4:13. Oznacza to, że gdy stawiamy czoła wyzwaniom, jesteśmy częścią czegoś znacznie większego, niż sobie wyobrażamy. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co to naprawdę oznacza? To cały ból, cały pościg.
Czy to naprawdę szansa na zbliżenie się do Chrystusa? Wyobraź sobie to przez sekundę. Za każdym razem, gdy jesteś obrażany, wyśmiewany lub prześladowany z powodu twojej wiary, sam Duch chwały spoczywa na tobie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, co to oznacza? Nie chodzi tylko o cierpienie, chodzi o obecność Boga, która cię chroni i wspiera. To zmienia wszystko, prawda? Teraz spójrz na swoje życie. Ile razy stawiałeś czoła wyzwaniom i pośród bólu czułeś coś innego? Być może nie stało się to dokładnie w tym momencie, ale później, po namyśle, zdałeś sobie sprawę, że zbliżyło cię to do Boga w sposób, jakiego nigdy sobie nie wyobrażałeś. Czy te prześladowania, te obelgi są tak negatywne, jak się wydają? A może są znakiem, że jesteś dokładnie tam, gdzie Bóg chce, żebyś był? Najciekawsze jest to, że uczestnicząc w tym cierpieniu stajemy się silniejsi i odporniejsi. Świat patrzy na nas i widzi słabość, ale Bóg widzi siłę. I to sprawia, że zastanawiasz się, co inni w tobie widzą. Czy to możliwe, że już nieświadomie odzwierciedlasz tę chwałę, nawet pośród bólu? Dlaczego więc nie stawić czoła tym wyzwaniom w inny sposób? Zamiast lamentować i zadawać pytania, co by było, gdybyś zaczął postrzegać je jako możliwości? Przecież każda zniewaga, każda trudność przypomina, że sam Chrystus przez to przeszedł i zatriumfował. Czy zastanawiałeś się kiedyś, jak potężny jest akt zaufania Bożym obietnicom? Biblia zapewnia nas, że bez względu na problemy, jakie napotkamy, On zawsze nas wybawi. Ale czy naprawdę w to wierzymy, kiedy jesteśmy w środku burzy? Kiedy wydaje się, że wszystko się rozpada, czy trzymamy się tej obietnicy z całych sił, czy też pozwalamy, aby zwyciężył strach i wątpliwości? Psalm 34, rozdział 19, przekazuje nam prawdę tak prostą, a jednocześnie głęboką. Wiele nieszczęść spotyka sprawiedliwego, ale Pan wybawia go od nich wszystkich. Teraz pomyśl o tym, nie kilka chorób, nie jeden czy dwa problemy, ale wiele. Oznacza to, że trudności są nieuniknione. Ale tutaj jest kluczowa kwestia. Bóg obiecał, że zbawi nas od nich wszystkich. Czy kiedykolwiek wątpiłeś w tę obietnicę i zastanawiałeś się, kiedy nadejdzie wybawienie? To zabawne, jak często pośród bólu zapominamy, że ten sam Bóg, który dał tę obietnicę, jest tym, który nigdy nie zawodzi. Ale co się dzieje, gdy nawet wiedząc o tym, cierpienie trwa nadal? Czy potrafimy zachować niezachwianą wiarę, czy też zaczynamy kwestionować Boży czas? To moment, w którym pojawia się prawdziwa pewność siebie.
W grze. Pomyśl przez chwilę, ile razy Bóg spełnił swoje obietnice w twoim życiu? Ile razy cię uratował, kiedy wydawało się, że nie ma wyjścia? Co w twojej obecnej sytuacji powstrzymuje cię od wiary, że On zrobi to ponownie? Czasami pojawiają się wątpliwości, ponieważ chcemy szybkiego rozwiązania, ale co, jeśli Boże wybawienie nadejdzie w sposób, którego nawet nie możesz sobie wyobrazić? Oto prawdziwe pytanie. Czy możesz nadal ufać, gdy wszystko wokół mówi ci inaczej? Jest to bowiem wiara w Boże obietnice, wiara wykraczająca poza to, co widzialne, trzymanie się pewności, że Bóg jak zawsze wybawi nas od wszelkich nieszczęść we właściwym czasie. Czy zauważyłeś kiedyś, jak pośród życiowych bitew naszą pierwszą reakcją jest prośba do Boga o siłę i ochronę? Wydaje się to takie naturalne, ale czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego jest to tak instynktowne? Czy w głębi duszy wiemy, że bez tej boskiej pomocy jesteśmy bezbronni? Co sprawia, że wierzymy, że moc, której szukamy, pochodzi z miejsca znacznie wykraczającego poza to, co możemy zobaczyć lub dotknąć? Biblia mówi o aniołach pańskich, którzy obozują wokół nas i nas chronią. A teraz wyobraź sobie to przez chwilę. Nie jesteś sam. Wokół ciebie jest niebiański opiekun, gotowy cię bronić. Ale czy żyjemy tak, jakbyśmy naprawdę w to wierzyli? A może pozwolimy, aby strach i niepokój przemówiły głośniej? Ile razy znalazłeś się w sytuacji, w której wszystko wydawało się być przeciwko tobie? W takich chwilach modlitwa staje się naszą ucieczką. Ale o co tak naprawdę prosimy? Siła, by się oprzeć? Ochrona przed wrogiem. A może nasze modlitwy czasami odzwierciedlają pragnienie uniknięcia trudności, zamiast stawiania im czoła z odwagą otrzymaną od Boga? A co, jeśli celem modlitwy jest nie tylko nasza ochrona, ale także przekształcenie? Pomyśl o tym, kiedy prosimy o siłę, nie prosimy tylko o to, aby zmagania były znoszone, ale o to, aby nas kształtowały. Czy jesteśmy na to gotowi? Gotowy stawić czoła wszystkiemu, co nadejdzie, wiedząc, że z Bogiem u naszego boku możemy stawić czoła temu bez strachu. Być może najważniejsze pytanie brzmi, w jakim stopniu jesteśmy skłonni zaufać tej boskiej ochronie? Czy ufamy w pełni, czy też pozwalamy, aby niepokój przejął kontrolę, gdy sprawy nie układają się tak, jak się spodziewaliśmy? Co by było, gdyby prawdziwa moc, o którą prosimy, była już w nas i czekała na przebudzenie we właściwym czasie?
Czy wyobrażałeś sobie kiedyś, jakby to było prowadzić życie całkowicie podporządkowane suwerenności Boga? Zaufaj nie tylko kilku chwilom, ale każdemu szczegółowi swojego życia, dużemu czy małemu. Wydaje się, że łatwo jest powiedzieć, że ufamy, ale co to tak naprawdę oznacza, gdy sprawy nie idą zgodnie z planem? Kiedy wydaje się, że wszystko wokół ciebie się rozpada, czy nadal możesz oddać kontrolę Bogu? Prawda jest taka, że często chcemy trzymać wodze. Czujemy, że jeśli mamy kontrolę, możemy uniknąć bólu, błędów i cierpienia. Ale co, jeśli prawdziwa władza polega na rezygnacji z kontroli? Zaufanie w suwerenność Boga nie polega na porzuceniu naszych pragnień czy zaprzestaniu walki o nasze marzenia, ale raczej na zrozumieniu, że On patrzy dalej, daleko poza to, co możemy zobaczyć. Czy jesteś gotowy oddać swoje plany, swoje lęki i zmartwienia w ręce tego, który nigdy nie zawodzi? Czy zastanawiałeś się kiedyś, co Bóg robi w twoim życiu? Być może modliłeś się, prosiłeś o coś, a odpowiedź nie nadeszła tak, jak się spodziewałeś. Zatem pytanie brzmi, czy Bóg rzeczywiście sprawuje kontrolę? Ale oto głęboka i czasami trudna do zaakceptowania prawda. Bóg zawsze ma kontrolę, nawet jeśli wydaje się, że tak nie jest. Każda sytuacja, każda przeszkoda, każda zmiana kierunku jest częścią większego planu. A co by było, gdybyśmy zamiast stawiać opór, po prostu się zgodzili? Czy zastanawiałeś się kiedyś, jaką ulgę przyniesie to rozwiązanie? Teraz wyobraź sobie życie bez obawy o to, co przyniesie przyszłość. Wiedząc, że niezależnie od tego, co się stanie, Bóg jest przed nami. To dodałoby ci odwagi, by pójść dalej, prawda? Być może najważniejsze pytanie brzmi, co powstrzymuje cię od całkowitego zaufania? Ponieważ pokój, prawdziwy pokój, przychodzi tylko wtedy, gdy uznamy, że kontrola tak naprawdę nigdy nie była w naszych rękach, ale zawsze w rękach Boga. Czy zdarzyło ci się kiedyś w chaosie życia zatrzymać się na chwilę, żeby po prostu podziękować? Dziękować nie za to, na co jeszcze masz nadzieję, ale za to, co już masz. Wydaje się to takie proste, ale ile razy w naszych codziennych zmaganiach zapominamy o uznaniu nieustannej opieki Boga? Kiedy ostatni raz rozejrzałeś się i zdałeś sobie sprawę, jak wiele On już dla ciebie zrobił? Wdzięczność ma moc przemieniającą.
Kiedy zaczynasz być wdzięczny, coś się w tobie zmienia. To tak, jakby problemy, które kiedyś wydawały się ogromne, nagle straciły część swojej mocy. A co by było, gdybyśmy zamiast skupiać się tylko na trudnościach, zaczęli dostrzegać błogosławieństwa ukryte w każdej sytuacji? Czy zmieniłaby się nasza perspektywa? Może nie potrzebujemy więcej. Ale oczami, które widzą, czego Bóg już dokonuje. Pomyśl teraz przez chwilę, czy byłeś wdzięczny Bogu za Jego cierpliwość? Dlaczego On nigdy z ciebie nie rezygnuje, nawet w dni, gdy chwieje się twoja wiara, gdy czujesz się zniechęcony lub gdy odchodzisz? A co z Jego ochroną? Ile razy On ocalił cię z sytuacji, z których nawet nie zdawałeś sobie sprawy? Czy zastanawiałeś się kiedyś, ile niewidzialnych wyzwoleń doświadczyłeś? Prawda jest taka, że kiedy rozpoznamy stałą opiekę i ochronę Boga, wydarza się coś potężnego. Wdzięczność karmi naszą wiarę. Przypomina nam, że jeśli Bóg był wierny wczoraj, będzie wierny także jutro. Prowadzi to do nieuniknionego pytania, za co chciałbyś dzisiaj być wdzięczny? Kliknij tutaj, aby subskrybować nasz kanał i być na bieżąco. Przygotowaliśmy dla Ciebie niesamowite treści. Dołącz do nas i bądź częścią naszej społeczności. Poczekaj na następny film.